Witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Trochę inna formuła. Zamontowałem sobie tutaj teraz, proszę Państwa, internet. Dobra, kwestia, co się dzieje na Bliskim Wschodzie, a w ogóle dlaczego tak się dzieje. Moi drodzy, wszystko jest bardzo proste, tak jak ja wspomniałem to już kilka lat temu, że dzisiejsza polityka jest bardzo prosta i, tu, i w ogóle nieskomplikowana. I teraz tak, no weźmy to nasze sąsiedzkie państwo Ukraina. Dlaczego dzieje się tam to, co się dzieje? Ja to wszystko omówiłem w swoim pierwszym filmie, bo w ogóle cały ten mój YouTube to się zaczął właśnie od Ukrainy w dwa tysiące czternastym roku albo piętnastym, już tak już nie pamiętam, piętnastym chyba. Pierwszy mój film był właśnie o Ukrainie. Nie wiem, czy go YouTube nie skasował. Kanał wiedzą, bo potem mnie uwalił chyba ze pięćdziesiąt filmów. <laughs> Chodziło właśnie o COVID dziewiętnaście. Słuchajcie, moi drodzy, to co tam się dzieje, dzieje się całkowicie w tak zwanym, jak ja to mówię, ustalonym reżimie geopolitycznym. Sam fakt, teraz bym musiał tutaj sobie wrzucić, byśmy się tak bawili w to nagrywanie takie, tylko że jest głos kiepski, później muszę głos podskładać, ja nie wiem dlaczego tak jest. Dobra, nieważne, taki sprzęt. Tu nagrywam do telefonu, który ma chyba z piętnaście lat. <laughs> I do czego zmierzam? Proszę Państwa, Ukraina jest bardzo dużym krajem, dużo większym od Polski i posiada e, bardzo duże zasoby. Teraz e, ktoś powie, no i tam wsparcie otrzymuje. Nie otrzymuje żadnego wsparcia, ani od Stanów Zjednoczonych, ani od Unii Europejskiej, a tym bardziej od Polinu. No Poliniacy to się zachowali podle wobec Ukraińców. I teraz Wam powiem tak, um, Ukraina. Bardzo duże państwo i naprawdę etnicznie kim oni tam są? No w zasadzie to są Rosjanie. Zresztą Władimir Putin to od początku zauważa i cały czas mówi, że w zasadzie Rosja, Ruś Kijowska, ta słynna Ruś Kijowska, wywodzi się etnicznie z Ukrainy. Tak naprawdę to ta Rosja była troszeczkę zasiedlona przez Azjatów, Mongołów i tak dalej. I tak naprawdę to wywodzi się Moskwa i tak dalej. To już te kwestie są takie daleko historyczne, ale z, właśnie z terenów ukraińskich. To później się ta, ten terror zaczął, kiedy powstawały te sicze właśnie kozackich Ukraińców, tych, tych właśnie, nie wiem jak oni ich nazywali, bandytów, bandytów, bo to jeszcze wiecie, kozak a kozak. Mówimy tutaj o, o bandytach. No ale dobra. I teraz weźmy podejście Stanów Zjednoczonych. Jak Amerykanie postrzegają Ukrainę? Dla Ameryki, bo mówię, nie mówmy tu o Unii Europejskiej. W Unii Europejskiej rządzi motłoch. Może Wam nagram film dlaczego. Dlaczego ludzie się dziwią, że w Unii Europejskiej na czele państw stoją półgłówki, przygłupy. Ludzie, ludzie bez żadnej kultury osobistej, honoru, w ogóle to, to... No i w ogóle ułomni psychicznie, po prostu typowe buraki, które nie, które nie rozumieją nic. Ale dlaczego rządzą w, w Unii Europejskiej? To jest, dla mnie to jest oczywiste i proste, ja to zresztą mówiłem od wielu lat. Wracam do Stanów Zjednoczonych. Proszę Państwa, Stany Zjednoczone mają bardzo dobre uniwersytety, ja to słyszałem już lata, lata temu. Ale na tych uniwersytetach mm, kształceni są za ciężkie pieniądze elity. Tam te, ten, jeśli nie Oxford, to co? Czy tam jeszcze inne są bardzo duże i tam jest duża degradacja. Dostać się na taki uniwersytet to kosztuje to masę kasy i ktoś na te pieniądze musi wydać, ale taki absolwent takiego uniwersytetu, on doskonale orientuje się w geopolityce, polityce, <laughs> a później spłaca to, to, co w zasadzie to spłaca rodziny, bo to wiecie, oni dostają się do polityki, wchodzą w układy z gospodarką, no i mają kasę i tak dalej, to się kręci, to jest, to jest cała filozofia, na którą nie mam tu czasu i nie chcę wam czasu zabierać. I znowu wracam, bo to już prawie piąta minuta. Amerykanie. Słuchajcie, Amerykanie e, jako bardzo dobrzy strategzy przeanalizowali mm, stan e, i rzeczywistość po upadku największego wroga, czyli e, bloku, jak mieliśmy żelazną kurtynę, bloku wschodniego, komunistycznego. I kiedy to wszystko się rozpadło, zgodnie z prawem, to w zasadzie powinno zostać rozwiązane, tak jak Układ Warszawski został rozwiązany, tak samo NATO. Ale to jeszcze inny temat, bo tak troszeczkę się rozwodzę. Natomiast oni to wszystko ocenili i zorientowali się, że e, przede wszystkim Rosja wchodzi na tory e, raz demokracji, ale zanim demokracji, to wchodzi na tory kapitalizmu. Ci wszyscy oligarchowie i tak dalej, czasami to są ludzie w ogóle nieznani, którzy można powiedzieć z dnia na <laughs> dzień stali się multimilionerami. Ale bardzo wszystko, bardzo ładnie to ogarnął Władimir Putin. No to jest geniusz, to ja zawsze nieraz to mówiłem. I Amerykanie zorientowali się, że za tym pójdzie dobrobyt państwa. Bo to nie jest tak jak średniowiecze, czy jakiś chłop pańszczyźniany i tak dalej. To już nie, nie są te czasy. Dzisiaj e, największy oligarcha musi się liczyć, jakby nie patrzeć, z pracownikiem. Musi dbać o, o prawa pracownika. Owszem, może jakiś tam pojedynczych, wiadomo, to są takie już przypadki skrajne. E, usunąć na przykład z zakładu, ale musi się liczyć, bo zwyczajnie ludzie nie przyjdą do niego pracy, bo drugi oligarcha Otworzy ten sam zakład o tym samym profilu, da lepsze warunki pracy i płacy. Dziękuję bardzo. Nie będzie się zastanawiał. Czasy się bardzo zmieniły. Proszę Państwa, mamy czasy demokratyczne. I Stany Zjednoczone były przerażone, że jest tak, takie fikcyjne państwo. Pamiętajmy, Ukraina jest fikcyjnym państwem. To jest zlepek narodowościowy, który e, można powiedzieć prawnie funkcjonował, ale to, to też jest inny temat. Ale przyjmijmy, że jest to państwo, co nie? Przyjmijmy, że jest w granicach, jakie tam był, nie był, czy Krym należał, czy nie należał, to już jest jeszcze inna kwestia, bo tak mówię, bym godzinami dyskutował. No i zorientowali się, że nie możemy, przede wszystkim postawili sobie za jeden cel. Co zrobić? Co zrobić, żeby Ukraina nie stała się państwem demokratycznym, cywilizowanym i y, krajem kapitalistycznym. Żeby nie stała się silna, bogata i z, po prostu z rozwojem. Leży w idealnym miejscu. Ma dostęp do morza, Morza Czarnego, ma świetny klimat, no i najważniejsze, ma najlepsze i najżyźniejsze ziemię na świecie. Trzeba wszystko zrobić, żeby to zniszczyć. I zobaczcie, co zrobiło C I A. Zresztą ja doceniam ich. Doceniam oficerów C I A, bo tam są zatrudnieni wysokiej rangą y, psychologowie, socjologowie. Naprawdę wysokiej rangą. To nie u nas, że mamy wypowiedzi y, prostaków z, z rangą generała, który wypowiada się tak jakby, nie wiem, kaprala dopiero dostał. Przecież to, to są przygłupy, to są ludzie, to są plecaki. Zresztą ja byłem w wojsku jeszcze poborowym i wiem, co to za motłoch jest. Dlatego nie dziwmy się, że oni od czterech lat jakieś brednie wygadują. To słuchajcie, oni, oni ubliżają w ogóle randze. To już nawet nie ubliżają wojsku, oni swoje randze ubliżają. Co za brednie wygadują. <laughs> Dlatego z jednej strony w Polsce trochę odjadę, ale w Pol- dobrze, że my nie mamy kadry. Mamy samych pomyleńców, przygłupów, którym się, którzy jeszcze mają taką filozofię średniowieczną, ale mają jeden właściwy cel. Po przyjściu do pracy, jeszcze przed emeryturą, to on sobie zawsze bierze kalkulator na telefonie i oblicza, ile będzie miał emerytury. Jego tam nie obchodzi. Ani Polska, ani armia, ani wojsko, to go nie interesuje. Ważne jest, jak odejdę na emeryturę, ile będę przytulał co miesiąc. To jest, to jest podstawa, zresztą oni później chodzą po tych telewizorniach, kompromitują, kompromitują, kompromitują armię. To wiem, wiecie co, że, że, że policja tak nie kom-, emeryci policyjni tak nie kompromitują munduru policjanta, jak te szmaty <laughs> generalskie. To, to, to jest dno. To jest po prostu dno. A to, to, to już nawet ubliża yy, yy, armii. Ubliża po prostu godności oficera. Zresztą tak bym powiedział. Ale dobra, wracamy teraz. Co zrobili? Jeżeli Ukraina z takim potencjałem Po pierwsze, wysłali tam swoich socjologów, sprawdzić, co, kto tam mieszka, o co tam chodzi, kim są ludzie, jakie są nastroje społeczne, jakie społeczeństwo. No i niestety wyszło im, <laughs> że to są rosyjskojęzyczni obywatele, a tak na dobrą sprawę, to oni bardziej wolą być Rosjanami, mówić w języku rosyjskim, niż w jakimś surżyku wymyślonym kilka lat temu. To, to, to ten surżyk to chyba dziesięć lat temu wymyślony, kompletnie nie mający nic wspólnego z żadnym tam językiem ukraińskim. No i podjęli, pff, znaczy słuszne, podjęli brutalne decyzje, moi drodzy. Uznali, że należy zrobić wszystko, żeby Ukraina stała się państwem upadłym. I tak też poczynili, bo zobaczcie, dla Stanów Zjednoczonych zjednoczenie Rosji i Ukrainy. Rosja ma potencjał e, surowcowy, Ukraina potencjał e, rolniczy. Potęgi. Potęgi. I jedno państwo staje, stało się kapitalistyczne i drugie. I teraz jeżeli pójdą drogą kapitalizmu, kapitalizm, kapitalizm nie jest zły. Jeżeli, jeżeli mądrze jest prowadzony, to kapitalizm jest bardzo dobrze, to, to demokratyczny kapitalizm. To będzie, to będą to bardzo bogate, bardzo nowoczesne, spokojne i pokojowe państwa. Mogliby w ogóle granice między sobą znieść i cieszyliby się życiem, cieszyliby się wzajemnym szacunkiem. Nie można do tego dopuścić. No i zrobili to. Zresztą ten Majdan, właśnie widziałem, jak oni mordowali, płacili tam ty, tym ludziom, żeby strzelali do cywilów, później za, tym ludziom tam, ja, ja pamiętam to, proszę Państwa, te spalenie żywcem w Odessie, to wszystko. No ale co zrobili się Amerykanie tak naprawdę? Proszę Państwa, stwierdzili, że w Ukrainie jest bardzo silny nurt nazistowski. I Amerykanie, socjologowie powiedzieli, że słuchajcie, nie jest źle. Nie jest źle. Ukraina jest bardzo nazistowska. Oni w ogóle się fascynują. Adolfem się fascynują, tam wszystkie te swastyki, to wszystko i tak dalej. I widzicie, norma, tak wiecie, na logikę rzecz biorąc, należałoby z tym walczyć, co nie? Ale Ukraińcy, ale Amerykanie są tak cwani, że mówią, aha, skoro tak, to my nie tylko to zlikwidujemy. My jeszcze będziemy to podsycać i za, zainwestujemy tam grube pieniądze, żeby te ruchy nacjonalistyczno-nazistowskie wzmocnić, rozszerzyć i rozbudować. I niestety ta filozofia się sprawdziła. Ta filozofia, kiedy... No i później ten wybór, ja pamiętam, jak wybrali tego komika, tak spojrzałem, mówię, no wybrali sobie komika. Ja jeszcze wtedy nie wiedziałem, jak, jak on szedł do tych wyborów, z jakiej on nacji jest. Jak się dowiedziałem, o matko, że on jest starszym bratem, to już wtedy jeszcze, jeszcze gdzie tam było do, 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 do dwudziestego drugiego, mówię, u kochani, mówię, <laughs> To już, to już dobrze nie będzie. Nagrywałem filmy, że mówię, ja już tego dobrze nie widzę. Jeżeli byście sobie wybrali starszego brata na prezydenta, bo oni naprawdę zostali oszukani, to to wszyscy, to przecież chyba, znaczy my Polacy to o tym wiemy, Pol-, Poliniakom to, to możesz gadać, jak on ma tylko dwa tygodniową, Poliniak ma tylko dwa tygodnie pamięci, po dwóch tygodniach mu się wszystko kasuje. I wybrali tego starszego brata, to mówię, no już on was poprowadzi na pewno do sukcesu. No i jest sukces, proszę Państwa, jest sukces, ponieważ Ukraina jest e, zrujnowana, spalona, tamte tereny wschodnie, ja oglądam te miejscowości, to nawet te walki, tam nie ma litości, tam dom, spada bomba, jest tam dom rozrywany, tam kamień na kamieniu nie zostaje, jak, jak na to się patrzy. Wielki dramat e, i, i tragedia. No i ktoś powie, no ale to wsparcie to nie jest żadne <laughs> wsparcie, to jest mordowanie Ukraińców, eksterminacja ludności cywilnej Ukrainy. I teraz jeszcze właśnie mamy takie sytuacje, jak Poliniacy chcą wyrzucić wszystkich Ukraińców. Najpierw im tutaj oklepywali ich, uśmiechali się, a teraz to bydło, a wyjeżdżaj, a wynoś się, a to, a tamto. Ale powiem jeszcze jedno. Zobaczcie, ktoś mówi, że Ameryka przeciw jakaś tam zastępcza wojna. Nic takiego nie ma. Po prostu Amerykanie i Rosjanie nie zerwali nawet na minutę swoich kontaktów. To, że, że Władimir Putin podjął e, specjalną operację wojskową, to, to nie znaczy, że z Amerykanami. Cały czas z Ameryką się współpracuje. Cały czas. Tam nie ma jednego dnia, żeby oni między sobą nie współpracowali e, na tej płaszczyźnie dyplomatycznej. Oczywiście nie współpracują na tej wojskowej, ale ja, ja wiem, jak, on, jak Amerykanie ich konia zrobili. Szczególnie w pierwszych dniach, kiedy im, ja wam powiem taki numer, jak, jak zrobili Putin, to wtedy go wykiwali. Ja powiem, dobra, ograli Putina. Powiedzieli, że Zełenski uciekł, wszystko, <laughs> a ci skopią, ale, ale dla Rusy się uczą. Kiedy Amerykanie rzucili im hasło, że ten uciekł z Kijowa, że to jest nawet na tym, na tym czacie, tam data, godzina, a ci to skopiowali i to do swojej agencji wrzucili, że tak, uciekł, wysłali wojska, to się, a okazało się wszystko, że to był fake news amerykański. No ale od tamtej pory już <laughs> się nie dają nabrać na taki blef. No ale wtedy rzeczywiście poszli ładnie. No i o to chodzi. Ukraina należy, Amerykanie uznali tak, przede wszystkim musimy Ukraińców rozwalić. Jak najwięcej musimy usunąć społeczeństwa, w jaki sposób eksterminując, eliminując ucieczki, wywózki, wszystko Eksodus, jak widzimy, ludności ukraińskiej. Także, także mówię, to wszystko idzie dość dobrze. Ja przyznaję, że Amerykanom, że <laughs> prowadzą to dobrze. Co do ruskich, cały czas zapewniają Władimira Putina. Panie Putin, rób pan, co do pana należy, nie przejmuj się pan. Przecież masz pan tak i tak wojnę wygraną. Chociaż oficjalnie to nie jest wojna. Proszę Państwa, zgodnie z prawem to, to nie jest wojna. My, my, ja źle mówię, mówiąc, że to jest wojna. To jest tylko i wyłącznie konflikt graniczny nazwany specjalną <laughs> operacją wojskową. Co do tutaj Unia Europejska, to to jest dno. I ja już kiedyś powiedziałem, w, w jakieś dziesięć piętnaście lat temu, że kiedy Unia się zaczęła rozszerzać, to wrogiem Ameryki nie będzie Rosja, tylko Unia Europejska. Wrogiem gospodarczym. I Amerykanie nie mogą dopuścić. Zobaczcie kolejny numer, który Amerykanie tutaj zastosowali. Jeżeli dopuścimy do rozwoju Ukrainy, do rozwoju Rosji, mało tego, do rozwoju przecież e, słynny Poroszenko, to bo Poliniacy nie pamiętają, ale ja pamiętam. Poroszenko chciał podpisać układy z Unią Europejską i z Rosją. E, to było już nie do pomyślenia. E, ogrom inwestycji, biznesu, miliardy, jakie by popłynęły do budżetu Ukrainy, mieliby wszystko, mieliby najlepsze lotniska. Zresztą tak jak ta słynna olimpiada, o której Poliniacy nie pamiętają. Ukraina by się stała, to byłaby Szwajcaria. Po prostu to był Poroszenko. Poroszenko chciał zarówno współpracować z Rosją, gdzie miałby za, <laughs> za bezcen surowce, i z Unią Europejską. Czyli chciał się otworzyć na Unię Europejską. A przyjeżdżajcie, a róbcie co chcecie, a, a firmy, a, a turystyka, a wszystko proszę bardzo. To już było za dużo. To już byłoby za dużo, ponieważ silna Ukraina to tragedia przede wszystkim dla Stanów Zjednoczonych, ale też i dla Unii. Unia też stwierdziła, że musimy zlikwidować Ukrainę. Ukrainę musimy zlikwidować, podzielimy się ziemią i rozwalimy ich wszystkich. Także, także tak to wygląda. No, powiem tak, jeżeli chodzi o, o właśnie tą sytuację, którą osiemnaście, no dobra, i tak już długo tam. Czwarty rok trwa specjalna operacja, wszystko się dzieje powolutku, wioska po wiosce, takie tam pierdółki, wiecie co, czasami, ja czasami oglądam, powiem tak, czasami oglądam te relacje z tych postępów na froncie, to wszystko jest badziew, po prostu badziew, no. Czwarta zima, proszę Państwa, leci, zakręcenie w pierwszą zimę, ja tylko napisałem, nagrałem kiedyś film, mówię, Rosja zakręca Kreml, no dobra, nie będzie, nie będę wymieniał go. Kreml zakręca kurek z gazem i Kijów zamarza. No i jest po wojnie. No, no nie jest, nie są w stanie wszystkich zatrzymać w metrze i tak dalej. Ludzie musieliby zaprotestować i koniec. Także <laughs> wiecie, a tu proszę bardzo, trwa specjalna operacja, gaz płynie z Rosji do Kijowa. W Kijowie ludzie ogrzewają, gotują na rosyjskim gazie, wszystko gra. Płacą, nie płacą, to już jest inna sprawa. Tu jest front, tu walki, tu boje. Bez sensu to wszystko. A śmierć jest faktyczna. Proszę Państwa, mogłoby to być śmieszne i zabawne, ale śmierć jest faktyczna i, i trudno, trudno. Ukraina została skazana. To też jest Stany Zjednoczone dobrze tutaj kalkulują, że przy tych układach i przy tych zniszczeniach, jakich uda im się i Unia, tutaj też niektórzy z Unii też twierdzą, że jeżeli się uda, to Ukrainę maksymalnie zdewastować, zrujnować, tam nie będzie planu Marshalla. Pamiętajcie, że Unia opowiada o jakichś tam pieniądzach, <laughs> Rosję okradną z pieniędzy, no katastrofa, <laughs> to w ogóle tego się komentować nawet nie da. No ale wiecie, ale chodzi o to, żeby zdewastować maksymalnie Ukrainę. Przecież Angole nawet chcieli mm, pola ukraińskie zniszczyć, yy, albo ura, chyba uranem, pociskami, pociskami uranowymi. Chcieli zachwaścić, po prostu zanieczyścić, do, do, doprowadzić do promieniowania, żeby nie można było na ukraińskich polach nic już więcej zasiać. No zachowują się jak, jak kiedyś się w, w Wietnamie bodajże, jak zrzucano napalm i później e, wietnamską dżunglę e, rozpylano środki i do dziś Wietnamczycy rodzą się kalekami zniekształconymi. To samo teraz <laughs> Brytole chcieli właśnie, że za, tak zniszczymy ziemię ukraińską, że nic tam, tam będzie rosło, ale to wszystko będzie napromieniowane. No ale Putin jasno powiedział, o nie, tylko, je, tylko mi spróbujcie, z, z, jeszcze, jeszcze taki numer wytnijcie. No i się wycofali z tego, ale, ale oczywiście Poliniacy to tego nie pamiętają, no bo wiecie, Poliniacy to tam poziom psa. Dobra. Także tak to idzie. Przypuszczam, że takie moje przewidywania na ten rok. Ja chyba w dwa tysiące czwartym, bo to czekajcie, drugi, czwartym, tam było takie załamanie i tak mówię, chyba się coś zakończy, bo tam coś, on się wtedy zaćpał, ten ćpun z Kijowa, i on miał zapaść przez krótką chwilę. I mówię, chyba go <laughs> załatwią, ale wyszedł na prosto. Stwierdzili, że nie, wszystko, to, to, to chyba akcja była z Chinami, coś tam, już teraz nie pamiętam. A teraz to wszystko idzie bardzo po pozytywnie, znaczy w cudzysłowie mówiąc, pozytywnie. Oczywiście nie dla Ukraińców, wszystko idzie, ale uważam, że to chyba będzie ostatni rok, bo już nie ma kogo tam, to znaczy już teraz będzie ta eksterminacja e, postępowała w środowiskach Sonderkommando e, krwawego komika, bo już nie będzie kogo wyłapać, więc między sobą będą się żreć, no i, i to wszystko się wtedy zawali. To takie, przypuszczam, że to będzie coś na, wyglądało na, na zasadzie puczu. Jakieś tam wejście do pałacu, jakieś coś. Jak to się zakończy dla komika? Nie ma to znaczenia. Natomiast rzeczywiście Ukraina została zdewastowana. Co będzie dalej? No tak jak wspomniałem, piętnaście, jedenaście lat temu, pięć niezależnych państw powstanie. Ciężko im będzie. I teraz wszystko zależy od układu. Jeżeli będą mieli przywódców, którzy, tylko widzicie, to ciężko dzisiaj jest w tych czasach o przywódców, patriotów. Przeważnie to przywódca to tylko myśli, jak się ustawić. To mamy takie czasy, to już nie średniowiecze, że naprawdę można w bardzo szybkim tempie odbudować miasta, odbudować przemysł i tak dalej. Jak to się ułoży, to zależy. To zależy, to zależy, bo tu jest, o, to jeszcze jest taki, na końcu wam powiem temat. Temat jest taki, że e, Trump chciałby, żeby Ukraina została w całości wchłonięta przez Putina. Putin nie chce. Putin, Putin się broni jak tylko <laughs> może. I zobaczcie, nawet był ten zjazd tych republik i oni tam te podpisanie umów, to było, nie wiem, dwa tysiące dwudziesty drugi czy trzeci, jeszcze pamiętam, oni tam się zjechali. I pomimo tego, że oni złożyli te akcesy i tak liczyli, że tak, już będziemy Rosją, to Putin powiedział nie. Będziecie niezależną Republiką Ługańską, Doniecką, coś tam, coś tam, gdzieś tam, tak dalej. Natomiast nie, ja gratuluję, ja wam pomogę, tak, ja, my, my jako Rosja będziemy was wspierać, ale będzie nie, będziecie niezależnymi państwami. Widzicie, ten antyimperializm. Oczywiście Rosja tam się wypowiada, że jak najbardziej Krym i Odessa. Odessa to, ja też, słuchajcie, jeżeli chodzi o Odessę, to ja to, to powiedziałem, że Odessa tak czy inaczej wróci do Rosji. To jest miasto zbudowane przez Rosjan, tam dziewięćdziesiąt pięć procent to jest Rosjan, nie wiem, pięć procent może Ukraińców, <laughs> którzy teraz tam walczą między sobą, ale, ale i tak dalej, i tak dalej. Nie, nie będę się tu rozwodził. Natomiast, natomiast mówię, no na razie, bo gdyby Putin, gdyby załóżmy, jednak coś się stało, że Putin wyraża wszystko, dobra, przejmuje całą Ukrainę, to wojna się kończy w dwa tygodnie. Mówię wam, dwa tygodnie i wojna jest zakończona. <laughs> Ale, ale Putin powiedział nie, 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 spokojnie. Tak jak kiedyś nagrałem film, dlaczego Putin to zrobił, to to jest, jest, jeżeli go nie usunął YouTube, to jest tam ten film, ja ze szczegółami wyjaśniłem, dlaczego to tak trwa, a nie inaczej. Ja mówię, to dwa, może trzy tygodnie, no może trzy. Już tak, żeby nie było, bo to wiecie, jednak samochód musi dojechać do tej granicy tutaj polskiej i tak dalej, żeby to wszystko jakoś poogarniać, ten bałagan, który został, <laughs> który został tam zorganizowany. To by było na tyle, tak się trochę rozgadałem, ale to tak wiecie, na, na lajtowo, na lajtowo właśnie. To jest właśnie drugi mój film, który kręcę bez żadnego scenariusza, tak stwierdziłem wszystko z głowy, tak trochę. Dobra, trzymajcie się, narka.